Play for fun.
Całkowicie zapomniałem o tym, aby włączyć nagrywanie. No, spowodowane to było tym, że przyglądałem się podziałowi tabeli i temu, że będziemy grali przeciwko klanowiczom. M trzynaście wybieram. Zobaczymy, jak ta rozgrywka się potoczy. Chwila cierpliwości jeszcze tylko doliczę. <clears throat> Jeden start. Biegnę w swoje miejsce. Będzie tutaj chyba raczej dzisiaj trudno cokolwiek ugrać, bo jak popatrzyłem, no to praktycznie cała przeciwna drużyna to klan, więc no, może być delikatnie pod górkę. Zresztą no, zobaczymy, jak ta rozgrywka będzie w ogóle tutaj w dniu dzisiejszym wyglądała. Pobierają chyba tutaj coś. Ok, jest pierwszy frag na moim koncie. Postawię sobie zaraz chwilę, moment. Tam są daleko. A, lekko tylko draśnięty prawdopodobnie. Dobra, zamykaj te drzwi. Biegniemy tutaj. Ciekawe, czy będą wbiegać do... Nie, raczej nie będą wbiegać do pomieszczenia, chociaż tam widziałem, że któryś teammate mój zginął. Także, no dobra, ktoś poleciał na Claymorze z tej strony. Dobra, przycupnij. <clears throat> Poczekam chwilę. Chwila cierpliwości, dobra. Nie ma nikogo. Zamykamy drzwi. I muszę sobie zrzucić, jeszcze tu drzwi domknę. Muszę sobie zrzucić amunicję, dozbroję się i biegnę popatrzeć przez okno na, na tutaj punkt B, bo prawdopodobnie o, będzie wbiegał. Chwila. No dawaj. Jeden. Jeszcze jeden. Dawaj. Okej. Jest dobrze. Claymore. Drzwi. No i w zasadzie czas i cierpliwość. Zawsze to powtarzam. Metoda papieska. Pobierają C, pobierają B. Punkt B pobierają. Dobra, chyba drzwi nie zamkną. Więcej niż pewne. <clears throat> No straciliśmy. To nic. Uuu. O, mało brakowało. Mało brakowało. Dobra, jest. Jest Claymore. Remis. W tym momencie remis. Jeszcze mamy remis. Także okej, jednym punktem przegrywamy. No ale to nic. Brawo. Nie jest źle. Stawiamy. Zamykamy tam wbieg. Chodź, tak łatwo to nie będzie. Dobra. A co to się w ogóle stało tu? Dobra, dozbrój się. Zamykamy. Nie jest źle. Przeładuję tylko, brakuje mi jeden frag do Witola. Właśnie, nie mówiłem na samym początku o... O, biegniemy.
Dobra, chwila, moment. Tylko się tutaj coś się dzieje na ślepo. Jest. Nie jest źle, kładź się. O, z tego zamieszania strzykawkę mu wcięło, no ale dobra. Puszczamy. Tutaj, bo prawdopodobnie są przy C. Dobra. No. Brawo. Bardzo ładnie. Niech przejmują. Tutaj powinniśmy już to delikatnie za chwilę jakoś tam zacząć im uciekać, jeżeli chodzi o punktację, chociaż w tym momencie jest remis. Dobra, zamykamy. Nie jest źle. Jednego fraga mi brakuje chyba do wsparcia śmigłowca. No właśnie, powiem o nagrodach za serię ofiar. Pierwszy to jest Vitol, druga nagroda to jest właśnie w tym momencie zdobyty helikopter wsparcia. No i trzecia, najwyższa, Juggernaut Velkolos, jak kto woli. Także tak to wygląda. No tak jak mówiłem, pomimo tego, że udało mi się zdobyć te nagrody za serię ofiar, to ten klan nie odpuszcza. Pomimo tego, że dzieje się tak, a nie inaczej, cały czas mamy tutaj delikatną przewagę wroga nad moją drużyną. Jest kolos. Trzeba to gdzieś sobie tutaj zrzucić i zacząć działać, żeby ta rozgrywka chociaż została przez nas zremisowana, bo będzie słabo, jeżeli to przegramy. No trzeba złamać stereotyp, że nie zawsze tutaj klan ma pierwszeństwo, jeżeli chodzi o wygranie rozgrywki. Bierzemy to i działamy. Ok, teraz tylko delikatnie trzeba to wszystko sobie tutaj ogarnąć i myślę, że powinniśmy tutaj powoli, powoli wyjść na prostą z moim teamem. No już mamy delikatną przewagę osiemdziesiąt do siedemdziesięciu sześciu, także małymi kroczkami powinniśmy zacząć tutaj delikatnie uciekać. No pobierają C, słabo. No przejdę się na to C, no bo nie ma innego wyjścia. Pytanie, no ogarnęli już to moi teammateci, tak, tak myślę przynajmniej, że ogarnęli. No i dobrze, tutaj pomyślałem, idziemy na B. Gdzie jesteś? I ty, i ty. Także nie jest źle. <clears throat> Zabezpieczamy i czekamy na przeciwników. No biegniemy na to C. Damy radę. Także nie jest źle. Okej. No mogłoby się tutaj coś zadziać. Moglibyśmy im troszeczkę bardziej uciec, bo to jest tak naprawdę to, co się teraz dzieje, to jest, nazwałbym to balansowaniem na linię. No także to jest gra, można powiedzieć, mocno wyrównana. Flaga lub punkt za punkt, tak jak widzę. My przejmujemy, oni coś nam w tym samym momencie odbierają w drugiej części mapy, także <clears throat> No właśnie to, co powiedziałem, już w tym momencie pobierają C. Także myślę, że ten mecz do samego końca będzie raczej mocno, mocno wyrównany. No ale okej, nie ubiegajmy faktów. Chodź tutaj. Dobrze. Idziemy, pobieramy. Trzeba zabezpieczyć to C. No proszę bardzo. I w tym momencie tracimy B. No właśnie, to co powiedziałem. Przeciwko klanowiczom nie gra się łatwo i tak jak powiedziałem, dużo zależy od tego, kogo się ma w teamie. O, tutaj jeszcze mi Semtexa przykleił, no ale w tym momencie to wiele nie zmieni. Idę pomogę, zabezpieczę ten punkt B. Jest Witol. No proszę. <clears throat> Tutaj ten mój team, pomimo tego, że jest mocno, rzekłbym, ogarnięty, to jednak mamy troszeczkę pod górę, żeby, żeby w jakiś sposób właśnie ten klan został przez nas, można powiedzieć, tutaj poskromiony, bo powiem wam szczerze, że no, mimo tej przewagi, tak, Juggernauta, tutaj w tym momencie wsparcia Witola, to właśnie klanowicze nie poddają się i starają się cały czas gdzieś tam walczyć o to, żeby ta rozgrywka była na jak najwyższym poziomie, jeżeli chodzi o to, co oni swoim, można powie- powiedzieć, tutaj rozegraniem tego meczu reprezentują. No w tym momencie mają dwa punkty. Pójdę tutaj sobie na punkt B, postaram się go zabezpieczyć. Wybiegniesz? Tak, dwóch wybiegnie, tak jak się domyślałem. Także myślę, że ta rozgrywka jeszcze tak łatwo przez nich nie zostanie, w cudzysłowie, odpuszczona. Tutaj chyba gdzieś mi przebiegł, tak mi się wydawało. No nie, to tylko mi się wydawało. Są tutaj. Chodź jeszcze ty, ty. Fajnie. No ładnie. Ich tutaj, można powiedzieć, wykosiłem z tej kosiareczki. Jeszcze ty. A ciebie złapię czy nie? Czy uciekniesz? A. No chodź. Trafił mnie tym koktajlem Mołotowa, ale to w zasadzie dużego wrażenia na mnie nie zrobiło. Sporo im uciekliśmy. Mamy już sporą przewagę, chociaż ta przewaga jeszcze nam nie gwarantuje tego, że tą rozgrywkę wygramy. Jest sto siedemdziesiąt do stu dwudziestu czterech. O proszę. No tą przyłbicę mam już mocno w tym momencie otłuczoną. Myślę, że dwa dobre trafienia z jakiegoś lepszego karabinu snajperskiego, jeżeli by przeciwnik użył, byłoby po sprawie. No ale nie chcę tutaj krakać, nie będę uprzedzał faktów. Zobaczymy, jak będzie to dalej wyglądało, czy tym Juggernautem, Kolosem dotoczę się do końca rozgrywki. No zobaczymy, czas pokaże. Tutaj wiele Wiele punktów do zdobycia nam nie zostało. Myślę, że powinniśmy to jakoś sprawnie w parę chwil ogarnąć. Także chwila cierpliwości. Tam coś przy besie zadziało, ale tutaj może będą wbiegać, czy nie? Chwila, moment. Tak, jeden. No okej. A drugi gdzie jest? No ta moja przyłbica jest mocno, mocno w tym momencie otłuczona. Także myślę, że też niewiele brakuje tutaj przeciwnikom, żeby tutaj tego kolosa w jakiś sposób zniszczyć do końca tej rozgrywki. Uciekłem, bo tutaj myślę, że jeżeli by ten granat wybuchł, to by było mocno pod górę.
Lädt ziemlich schnell nach mit seiner
Okej.
G G G G G G.
G G guys, G G.
Bro, I was ten kills off the nuke.
No właśnie.
Cheater, Cheater.
<clears throat> No chyba youtuber jakiś był w moim teamie.
Oh, yo, is that is this is that that YouTuber D J J Gamer? That's that YouTuber, man.
Bro, I was ten kills off the nuke.
Hey, he's sick, D J J Gamer.
Damn, go play that station.
sixty-four kills. Whoa.
Tak. Mam nadzieję, że ta rozgrywka Wam się spodobała. No i tradycyjnie serdecznie zapraszam do śledzenia naszego Twittera, gdzie pojawiają się aktualne informacje dotyczące tego, co znajdziecie na naszym kanale YouTube. No i oczywiście do kolejnego usłyszenia w najbliższym czasie. Pozdrawiam Was, cześć.